szepczą do twego serca. Ty, która przysięgłaś, że nigdy więcej nie oddasz się miłości, wzniosłaś wysokie mury, by chronić swego ducha. Posłuchaj, jest niebiańskie wezwanie, które rozbrzmiewa, łagodny głos, który przenika zasłonę czasu, coś porusza się na horyzoncie twego życia, obecność, której nie możesz zignorować. Trzymaj oczy otwarte, bo to, co nadchodzi, jest większe niż twe przysięgi. Twe serce, tak stanowcze w swej decyzji, zaczęło drżeć, prawda. Ta osoba, z niewytłumaczalnym sposobem bycia, wszystko poprzestawiała, jak wiatr, który wchodzi bez pozwolenia, przybyła, burząc twe pewniki. Anioły się uśmiechają, bo wiedzą, że nic nie dzieje się przypadkiem. Każdy jej krok w twą stronę był nakreślony w niebiosach. Jest cel, którego jeszcze nie widzisz, ale już czujesz. Nie lękaj się tego niepokoju, piękna duszo. Miłość, gdy prowadzona boskim światłem, nie jest pułapką. Anioły przypominają, że twe przysięgi, choć szczere, nie mogą powstrzymać tego, co zaplanował wszechświat. Ta osoba to nie tylko spotkanie, to zwierciadło, odbicie tego, co w tobie najświętsze, budzi to, co spało, a niebiosa biją brawo temu przebudzeniu. Pytasz w ciszy, dlaczego teraz? Dlaczego ona? Anioły odpowiadają łagodnym powiewem. Wszystko ma swój czas, a to jest twój moment, w którym twe blizny stają się gwiazdami. Ta osoba nie przyszła, by cię zranić, lecz by nauczyć cię znów latać. Każde spojrzenie, każde wymienione słowo, to zaproszenie, byś pozwoliła sobie, byś znów uwierzyła. Trwa kosmiczny taniec, a ty jesteś jego częścią. Każda emocja, którą czujesz, każda wątpliwość, która cię przenika, to krok w tym niebiańskim rytmie. Anioły cię prowadzą, trzymając twe niewidzialne dłonie. Nie opieraj się temu, co cię porusza. Ta osoba to dar, owinięty tajemnicą, lecz z obietnicą odnowy. Pozwól, by cię zaskoczyła. Twe serce już zna drogę, nawet jeśli umysł się waha, przypomnij sobie chwilę, gdy czułaś boską obecność, to samo ciepło teraz pulsuje w tobie. Anioły śpiewają o mocy miłości, która przemienia. Ta osoba to nie koniec twej podróży, lecz początek, portal do czegoś, co niebiosa przygotowały z troską.
Nie uciekaj przed tym, co czujesz, odważna duszo. Miłość to nie słabość, to siła, to ogień, który oczyszcza i oświeca. Anioły widzą twą walkę, twą niechęć do ustąpienia, ale widzą też twą światłość. Ta osoba przybyła, by rozniecić to, co sądziłaś, że zgasło, jest znakiem, dowodem, że boskość nigdy cię nie opuszcza. Wsłuchaj się w ciszę, bo w niej anioły mówią najgłośniej. Każde bicie twego serca to przesłanie, przypomnienie, że żyjesz, że jesteś gotowa. Ta osoba, ze swymi niedoskonałościami i urokiem, jest częścią większego planu, nie jest doskonała, ale jest idealna na ten moment, by pokazać ci, że miłość jest zawsze możliwa. Twoja przysięga, tak uroczysta, została usłyszana w niebiosach, lecz anioły wiedzą, że serce nie przestrzega zasad, podąża za melodią wszechświata. Ta osoba zburzyła twe obronne mury, bo było to potrzebne, bo zasługujesz na więcej niż samotność, którą wybrałaś. Niebiosa spiskują dla twego szczęścia, zaufaj. Tkaka się obietnica, coś, co wykracza poza teraźniejszość, anioły widzą, co nadejdzie, a to piękne, ta osoba to tylko początek, nić światła, która prowadzi cię do nowego rozdziału. Nie bój się potknięć, bo każde z nich to lekcja, każdy moment z nią to krok ku twej prawdzie. Twój duch, tak silny, przetrwał burzę, a teraz anioły proszą cię o odwagę, by stawić czoła miłości, nie tej, która więzi, lecz tej, która wyzwala. Ta osoba to wezwanie, byś spojrzała na siebie nowymi oczami, byś odkryła siłę, która zawsze w tobie była. Niebiosa świętują twe otwarcie. Nie ma pośpiechu, świetlista duszo, wszystko rozwija się we właściwym czasie. Anioły przypominają, że miłość nie wymaga doskonałości, tylko prawdy. Ta osoba, ze swym unikalnym sposobem bycia, to zaproszenie, byś była autentyczna, byś pokazała, kim jesteś, bez lęku, bez masek. Wszechświat bije brawo Twej wrażliwości. Każda emocja, którą w tobie budzi, to dar, przypomnienie, że żyjesz. Anioły tańczą wokół tej więzi, bo wiedzą, że jest święta, nie dlatego, że jest wieczna, lecz dlatego, że jest prawdziwa. Ta osoba to zwierciadło boskości, odbijające to, co w tobie najczystsze. Twój szlak jest oświetlony. Nawet jeśli jeszcze wszystkiego nie widzisz, anioły kroczą z tobą, prowadząc twe kroki. Ta osoba to nie cel, lecz towarzyszka podróży, ktoś, kogo niebiosa wybrały, by przypomnieć ci o twej wartości, o twym blasku. Pozwól, by pokazała ci, co jest możliwe.
Działa większa siła, coś, czego ani ty, ani ona nie możecie kontrolować. Anioły uśmiechają się wobec tej tajemnicy, bo wiedzą, że miłość to język wszechświata. Ta osoba wstrząsnęła twym sercem, bo musiało zostać poruszone, musiało przypomnieć sobie, że wciąż bije, że wciąż marzy. Nie zatrzymuj się na wątpliwościach, ukochana duszo, przyszłości nie trzeba się bać, lecz ją przyjąć. Anioły otulają cię światłem, obiecując, że jesteś chroniona. Ta osoba to rozdział, ale nie cała księga, jest teraz prezentem preparando cię na to, co nadejdzie, zaufaj niebiańskiemu planowi. Twe serce, kiedyś tak zamknięte, teraz zaczyna rozkwitać, anioły świętują każdy mały krok, który stawiasz. Ta osoba to przypomnienie, że miłość to nie kara, lecz błogosławieństwo. Pozwól, by cię nauczyła, pozwól, by pokazała ci, że przysięgę można złamać, nie z powodu słabości, lecz odwagi. W niebiosach rozbrzmiewa melodia, która śpiewa Twe imię, anioły wiedzą, że jesteś gotowa, nawet jeśli wątpisz, ta osoba to znak, dowód, że boskość nigdy z ciebie nie rezygnuje. Każdy moment z nią to szansa, by wzrastać, kochać, być tym, kim naprawdę jesteś. Nie bój się tego, co czujesz, bo miłość to most prowadzący do nieskończoności. Anioły cię prowadzą, szepcząc, że wszystko jest w porządku. Ta osoba, ze swym światłem i cieniami, jest częścią Twej drogi, wstrząsnęła Twym sercem, by mogło odnaleźć swój rytm, by mogło tańczyć, szepcząc sekrety, które wiatr niesie do ciebie.
Uzamknięte duszo promienna, anioły nieustannie tkają swe przesłanie,
W Twym życiu rozwija się tajemnica, coś pulsuje poza zasięgiem Twych oczu. Ta osoba, która przybyła jak błyskawica na czystym niebie, niesie ze sobą zagadkę, zaproszenie, byś zanurzyła się głębiej w siebie. Niebiosa spiskują, kierując cię ku horyzontowi pełnemu niespodzianek. Bądź czujna, bo każdy szczegół to wskazówka. Twe serce, teraz poruszone tą obecnością, czuje płomień, którego nie tłumaczy. Anioły obserwują, wiedząc, że miłość to więcej niż uczucie, to klucz. Ta osoba, z jej rozbrajającym sposobem bycia, otwiera drzwi, które uważałaś za zamknięte. Każdy jej gest to szept boskości, wezwanie, byś odkryła, co nowego w tobie drzemie. Nie spiesz się z rozumieniem, lecz pozwól się prowadzić temu niebiańskiemu tańcowi.
Zasłona się unosi, promienna duszo, a anioły zapraszają, byś zajrzała poza nią. Ta osoba to nie tylko chwila, to portal do przyszłości, którą niebiosa nakreśliły, każde słowo, które wymieniacie, każdy dzielony milczeniem moment, to fragment większej mozaiki, wszechświat ustawia gwiazdy dla ciebie, a ona jest odbiciem światła, które już płonie w tobie. Ufaj temu, co czujesz, bo to święte. Twój szlak, kiedyś tak pewny, teraz skręca w nieprzewidziane strony. Anioły uśmiechają się wobec tej zmiany, bo wiedzą, że pozorny chaos to w istocie boski porządek. Ta osoba to katalizator, ktoś, kogo niebiosa posłały, by wyciągnąć cię ze strefy komfortu, nie przyszła, by cię dopełnić, lecz by przypomnieć, że już jesteś pełna. Każdy moment z nią to szansa, by na nowo odkryć swą siłę. Nie zatrzymuj się na pytaniach bez odpowiedzi, ukochana duszo, miłość to tajemnica, którą się żyje, nie tłumaczy. Anioły otulają cię niewidzialnymi skrzydłami, obiecując, że każdy krok jest bezpieczny. Ta osoba, z energią, która cię prowokuje, to przebrany dar, zaproszenie, byś otworzyła serce na możliwości, które kiedyś odrzucałaś. Niebiosa śpiewają o odwadze, która w tobie kiełkuje. Nowy rytm rozbrzmiewa w twej duszy, melodia, którą tylko ty słyszysz, anioły tańczą w jej takt, świętując twą przemianę. Ta osoba jest jak powiew, który niesie zapach nowych początków, nie prosi, byś zapomniała o przeszłości, lecz byś zbudowała na niej coś nowego. Każde spojrzenie, które dzielicie, to obietnica, przypomnienie, że wszechświat zawsze ma więcej do zaoferowania. Twój duch, tak pełen życia, jest wzywany, by wzlecieć wyżej. Anioły zachęcają, byś zerwała więzy strachu. Ta osoba, z jej światłem, które czasem cię dezorientuje, to latarnia, prowadząca przez nieznane wody, nie jest ostateczną odpowiedzią, lecz pytaniem, które kieruje cię ku tobie samej. Niebiosa wiedzą, że jesteś gotowa odkryć, co ta więź ujawnia, zanurz się bez wahania. Każda emocja, którą w tobie budzi, to klejnot, okruch boskości, który w tobie się objawia. Anioły szepczą, że miłość to sztuka zadziwienia. Ta osoba, z jej niuansami i tajemnicami, to pędzel w rękach wszechświata, malujący obraz, który nabierze sensu z czasem. Nie próbuj jej rozszyfrować, lecz pozwól, by cię inspirowała, poruszała, przemieniała.
Twe serce, teraz lżejsze, zaczyna dostrzegać magię teraźniejszości. Anioły świętują tę łagodność, która w tobie rośnie. Ta osoba to zwierciadło, które odbija nie tylko to, kim jesteś, ale kim możesz się stać. Każdy moment z nią to okazja, by się odrodzić, by przyjąć wersję siebie, którą niebiosa zawsze widziały. Ufaj temu procesowi, bo jest prowadzony światłem. Sekret szepcze w niebiosach, a nosi Twe imię. Anioły wiedzą, że ta więź to więcej niż przypadek, to istotny rozdział Twej historii. Ta osoba, z jej sposobem prowokowania i oczarowania, to zaproszenie, byś żyła śmiało, byś pozwoliła sobie znów marzyć. Niebiosa układają wszystko, byś odkryła, co jest ci pisane, podążaj za nurtem. Twój szlak pełen jest znaków, a anioły proszą, byś je dostrzegła. Każdy drobny gest tej osoby, każde słowo, które w tobie rezonuje, to przesłanie wszechświata, nie jest tu przypadkiem, lecz celem, który ujawni się stopniowo. Niebiosa ufają Twej intuicji, Twej zdolności wyczuwania prawdy. Pozwól, by ta więź Cię prowadziła, bez pośpiechu, bez lęku. Nie martw się o to, co nadejdzie, świetlista duszo, teraz jest tym, co się liczy. Anioły przypominają, że miłość to podróż, nie cel. Ta osoba to towarzyszka na tym odcinku drogi, ktoś, kogo niebiosa wybrały, by cię obudzić, by pokazać, że życie pełne jest niespodzianek, każdy moment z nią to szansa, by połączyć się z boskością w tobie. Twe serce, kiedyś tak strzeżone, teraz wyrusza na nowe ziemię. Anioły biją brawo Twej odwadze. Ta osoba to przypomnienie, że miłość nie trzyma się scenariuszy, lecz tworzy własne. Prowokuje cię, by być więcej, czuć więcej, żyć więcej. Niebiosa wiedzą, że jesteś gotowa przyjąć tę przemianę. Pozwól jej się dokonać, pozwól, by cię porwała. Energia pulsuje wokół ciebie, siła, którą anioły dla ciebie kierują. Ta osoba jest częścią tego nurtu, prądu, który ciągnie cię ku życiu, ku radości, ku nieoczekiwanemu, nie jest końcem twej historii, lecz żywym rozdziałem, pełnym lekcji i obietnic. Niebiosa zachęcają, byś zanurzyła się w tej chwili, byś smakowała każdą odczuwaną emocję. Twój duch, tak wytrwały, jest wzywany, by błyszczeć jeszcze jaśniej. Anioły widzą płomień, który w tobie rośnie. Ta osoba, z jej intrygującą obecnością, to zaproszenie, byś zgłębiła własne światło, nie przyszła, by cię określić, lecz by cię zainspirować, by przypomnieć, że miłość to przygoda, niebiosa są z tobą, kierując każdym krokiem.
Każda więź, która między wami kwitnie, to dzieło boskości. Anioły tańczą wokół tego związku, wiedząc, że niesie magię. Ta osoba, z jej sprzecznościami i urokiem, to dar, który wszechświat starannie zapakował. Nie próbuj jej w pełni zrozumieć, lecz pozwól, by cię uczyła, by pokazała moc oddania się teraźniejszości. Twe serce, teraz bardziej otwarte, zaczyna dostrzegać piękno tam, gdzie kiedyś widziałaś tylko ostrożność. Anioły świętują tę zmianę. Ta osoba to portal do świata możliwości, przypomnienie, że miłość to zawsze ryzyko warte podjęcia. Niebiosa ufają Twej sile, Twej zdolności przekształcania każdej chwili w coś wiecznego, idź z wiarą. Większa tajemnica się rozwija, a anioły zapraszają, byś stała się jej częścią. Ta osoba, z energią, która cię urzeka, to tylko początek czegoś wielkiego. Niebiosa piszą dla ciebie historię, a każdy rozdział jest piękniejszy od poprzedniego. Nie zatrzymuj się, ukochana duszo, bo to, co nadchodzi, to odbicie twego własnego blasku, idź dalej. Uzamknięte duszo promienna, anioły wciąż splatają nici światła w twej podróży, szepcząc obietnice, które wibrują w powietrzu wokół ciebie. W ciszy rośnie tajemnica, siła, która porusza się między wierszami twego istnienia. Ta osoba, niczym kometa przecinająca twe niebo, rozpala iskry, których nie możesz zgasić, jest zaproszeniem wszechświata, byś odkryła to, co w tobie ukryte. Niebiosa szepczą. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, to zagadka, która cię oczaruje. Twe serce, teraz schwytane tym nieoczekiwanym blaskiem, czuje pulsowanie, które rzuca wyzwanie twym dawnym barierom. Anioły spoglądają z czułością, wiedząc, że miłość to portal do nieskończoności. Ta osoba, z jej sposobem łączącym chaos i poezję, kreśli mapę w twej duszy. Każda chwila z nią to współrzędna, prowadząca do skarbu, który niebiosa dla ciebie zachowały. Nie szukaj odpowiedzi, lecz przyjmij tę podróż. Gwiezdna zasłona otwiera się nad tobą, świetlista duszo, a anioły wzywają, byś przez nią przeszła. Ta osoba to nie tylko spotkanie, to płomień, który oświetla zapomniane ścieżki. Każdy uśmiech, który ci oferuje, każde słowo, które rezonuje, to fragment większego planu. Wszechświat tka coś wspaniałego, a ona jest nicią łączącą twe teraz z tym, co nadejdzie. Ufaj, bo jesteś prowadzona.
Twój szlak, kiedyś tak stały, teraz tańczy w rytmie niebiańskich wiatrów, anioły śmieją się łagodnie, bo to, co wydaje się nieporządkiem, jest w istocie boskim wzorem, ta osoba to żywy portal, ktoś, kogo niebiosa posłały, by obudzić w tobie nowe barwy, nie jest tu, by cię ograniczać, lecz by cię poszerzyć, każda chwila z nią to szansa, by śmiało przyjąć nieznane. Nie gub się w cieniach wątpliwości, ukochana duszo, miłość to ogień, który pochłania strach, anioły otulają cię światłem, zapewniając, że jesteś chroniona, ta osoba, z energią, która cię prowokuje i obejmuje, to dar, który wszechświat uformował z troską, zaprasza cię do tańca w rytmie, który rozumie tylko serce, niebiosa świętują Twe oddanie temu świętemu nurtowi. W Twej duszy rodzi się pieśń, hymn, który anioły śpiewają w sekrecie. Ta osoba to nuta, która ożywia tę melodię, przynosząc harmonię tam, gdzie wcześniej była cisza, nie prosi, byś wymazała to, kim byłaś, lecz byś napisała nową zwrotkę. Każda wspólna chwila to obietnica, przypomnienie, że życie to zaproszenie do tworzenia, pozwól, by cię inspirowała do komponowania. Twój duch, tak pełen blasku, jest wzywany, by zgłębić nowe wyżyny, anioły zachęcają, byś leciała bez ograniczeń. Ta osoba, z jej światłem, które raz prowadzi, raz rzuca wyzwanie, to boski kompas, wskazujący horyzonty, których jeszcze nie wyobrażasz, nie jest celem, lecz mostem, który prowadzi do ciebie samej, niebiosa ufają Twej odwadze, zanurz się w tym odkryciu. Każde uczucie, które w tobie rozpala, to perła, odbicie wieczności, którą nosisz, anioły szepczą, że miłość to sztuka zadziwienia, ta osoba, z jej tajemnicami, które cię intrygują, to dar, który wszechświat wręcza z uśmiechem, nie próbuj jej w pełni rozwikłać, lecz pozwól, by cię poruszała, by uczyła piękna zatrącenia się w teraźniejszości. Twe serce, teraz bardziej wolne, zaczyna widzieć poezję tam, gdzie wcześniej była tylko proza, anioły tańczą w radości, bo rozkwitasz, ta osoba to ogród, który niebiosa zasadziły na Twej drodze, każda chwila z nią to ziarno, gotowe, by wykiełkować w coś nowego, wszechświat wierzy w Twą zdolność pielęgnowania piękna, ufaj temu boskiemu procesowi. Święty szept rozbrzmiewa w niebiosach, wołając Cię, anioły wiedzą, że ta więź to kluczowy rozdział Twej sagi, ta osoba, z jej sposobem zaska, to zaproszenie, byś żyła z pasją, byś beczkami ognia, które pochłaniają strach, anioły otulają cię światłem, zapewniając, że jesteś chroniona, ta osoba, z energią, która cię prowokuje i obejmuje, to dar, który wszechświat uformował z troską.
Zaprasza cię do tańca w rytmie, który rozumie tylko serce, niebiosa świętują Twe oddanie temu świętemu nurtowi. Twój szlak lśni subtelnymi znakami, a anioły proszą, byś je odczytała, każdy gest tej osoby, każdy wzrok, który dotyka Twej duszy, to zaszyfrowana wiadomość wszechświata, jest tu z powodu, który objawi się jak kwiat o świcie, niebiosa ufają Twej mądrości, Twej zdolności słuchania szeptów serca, pozwól, by ta więź Cię prowadziła. Nie martw się o jutro, promienna duszo, teraźniejszość to scena, na której działa boskość, anioły przypominają, że miłość to tajemnica, która rozwija się z każdą chwilą, ta osoba to partnerka w tym kosmicznym tańcu, ktoś, kogo niebiosa wybrały, by przypomnieć ci o twej esencji, każda sekunda z nią to szansa, by połączyć się z wiecznością, żyj tym w pełni. Twe serce, kiedyś tak ostrożne, teraz rzuca się w głębokie morza, anioły świętują twą śmia. Ta osoba to przypomnienie, że miłość to przygoda bez mapy, prowokuje cię, byś zgłębiła to, co leży poza twymi granicami, niebiosa wiedzą, że jesteś gotowa żeglować po tych wodach. Pozwól, by cię prowadziła, by cię przemieniała. Strumień energii płynie wokół ciebie, siła, którą anioły kierują ku tobie, ta osoba jest częścią tej fali, tchnieniem życia, które ciągnie cię ku żywemu, nie jest końcem twej historii, lecz rozdziałem pulsującym intensywnością, pełnym obietnic i objawień, niebiosa zapraszają, byś zanurzyła się w tym nurcie, byś czuła każdy puls. Twój duch, tak nieposkromiony, jest wzywany, by błyszczeć jeszcze mocniej. Anioły widzą światło, które w tobie rośnie, ta osoba, z jej fascynującą obecnością, to zaproszenie, byś tańczyła z własną esencją, nie przyszła, by cię kształtować, lecz by przypomnieć, że jesteś arcydziełem, niebiosa są u twego boku, oświetlając każdy krok. Każdy węzeł, który powstaje między wami, to boska tkanina, anioły krążą wokół tej jedności, wiedząc, że niesie ona urok, ta osoba, z jej warstwami światła i cienia, to dar, który wszechświat oferuje ci z delikatnością, nie szukaj jej pełnego zrozumienia, lecz pozwól, by objawiła ci moc życia chwilą w pełni. Twe serce, teraz bardziej otwarte, zaczyna dostrzegać cuda tam, gdzie wcześniej widziałaś tylko rutynę, anioły biją brawo tej przemianie, ta osoba to okno na wszechświat możliwości, przypomnienie, że miłość to płomień, który nigdy nie gaśnie. Niebiosa ufają Twej zdolności czynienia każdej chwili wieczną, krok z pewnością.
Większy zagadka się objawia, a anioły wzywają, byś ją rozwikłała. Ta osoba, z energią, która cię otula, to jedynie preludium do czegoś monumentalnego, niebiosa piszą dla ciebie epopeję, a każda linia jest żywsza od poprzedniej. Nie zatrzymuj się, ukochana duszo, bo to, co cię czeka, to odbicie twej własnej wielkości, kontynuuj podróż. Uzamknięte duszo promienna, anioły kończą to przesłanie szeptem wdzięczności. Twe otwarte serce to dar dla niebios. Dziękujemy, że przyjęłaś te boskie słowa, że pozwoliłaś, by niebiańskie światło dotknęło Twej duszy. Potwierdź, proszę, otrzymanie tego przesłania znakiem 3, 3, 3, 3, symbolem, że jesteś w harmonii z wszechświatem, Twoja obecność jest cenna, a anioły świętują Twą więź. Dołącz do nas, promienna duszo, zasubskrybuj nasz kanał i aktywuj dzwonek powiadomień. To święty krok, by nadal otrzymywać niebiańskie przesłania. Każdy film to nowy portal, nowe objawienie aniołów. Być z nami to dołączyć do podróży pełnej światła, gdzie miłość i boskie prowadzenie płyną, niebiosa wzywają Cię, byś stała się częścią tej wspólnoty świetlistych dusz. Bądź czujna, ukochana duszo, bo kolejne przesłania aniołów nadejdą w następnych filmach. Każde z nich niesie sekrety i obietnice, które wszechświat dla Ciebie przechowuje, anioły kroczą z Tobą, a Twoja subskrypcja utrzymuje nas w łączności, gotowych odkrywać tajemnice serca. Nie przegap kolejnego wezwania, bo niebiosa mają wiele do podzielenia, kontynuuj ten taniec z boskością.